Cześć akwamaniacy, z tej strony Michał, witam Was serdecznie. Dziś z nami Niunia, Super Sunia. Dzisiejszy film chciałem poświęcić takiej małej modyfikacji mojej belki T5. Mianowicie chodzi o to, że brakowało mi tutaj świtu i zmierzchu i oświetlenia nocnego. A to dlatego, że pracuję w takich nie innych godzinach i po prostu nie mam okazji spojrzeć na swoje akwarium przed pracą i po powrocie, a po prostu nie chciałem przesuwać tego oświetlenia, wydłużać go, przesuwać w czasie, więc zacząłem sobie tak troszeczkę rozkminiać, nie? No i na samym początku natknąłem się na takie świetlówki LEDowe typu plant, typu oświetlenia nocnego, ale koszt takich dwóch świetlówek na wymiar mojego akwarium to 300 zł, więc uznałem, że jest to troszeczkę za dużo, nie? No i zacząłem szukać dalej i na samym początku mojego wyszukiwania w sieci natknąłem się na takie fasolkowe moduły Samsunga, które występują w różnych barwach, można to sobie różnie połączyć, są też gotowe takie moduły w barwie RGB, czyli są na jednym module 3 diody, nie? Ale wymiar tych fasolek i wymiar tego modułu po prostu no nie pasował mi tutaj do przestrzeni, którą mam do zagospodarowania, dlatego zacząłem szukać dalej. No i natknąłem się na takie Samsungowe moduły świetlne kwadratowe. Na każdym module są 4 diody i każda z diod emituje barwę RGB. No i zacząłem tak czytać tutaj troszeczkę o tych modułach.
Doczytałem się, że dodatkowo każdy moduł jest przyklejany na taśmę M3. Zmierzyłem sobie tutaj przestrzeń na lampie i wychodzi na to, że idealnie pasowałyby na szerokość do mojej lampy. No i zamówiłem 12 takich modułów. Te moduły oczywiście przyszły. Ładnie, ładnie wyglądają, nie ma tutaj z nimi jakiegoś problemu. Przykleiłem je do lampy, podłączyłem pod swój sterownik palabras i zasilacz. No i uzyskałem to, co chciałem uzyskać, tak? Mianowicie mam swój świt, mam swój zmierzch i to niedużym kosztem, ponieważ jeden taki moduł kosztuje niecałe 7 zł i w dodatku jest w 100% wodoszczelny, więc nie ma tutaj obawy przed tym, że jeśli kiedyś coś by się odkleiło i by wpadło, to powstałoby jakieś zwarcie i tutaj coś niedobrego by się stało. Słuchajcie, dajcie znać w komentarzach, czy spodobał Wam się ten pomysł. Ja oczywiście tutaj w informacjach dodam sobie link, gdzie zakupiłem takie moduły świetlne. Wydaje mi się to naprawdę fajnym rozwiązaniem i dodatkiem do oświetlenia T5. Nie uważam, żeby tutaj te diody mogły wspomóc jakoś kurcze rośliny, bo nie wydaje mi się to takim oświetleniem typowym dla roślin czy akwariów roślinnych, może jakieś Malawi czy coś, żeby tak o tylko coś tam poświeciło, to tak, no ale tutaj w takie akwarium z takimi modułami to bym się raczej nie pchał. Jeszcze ciekawa informacja, te moduły dodatkowo na diodach mają soczewki, tak, więc skupiają te światełko, ono tam jakoś jest fajnie rozproszone, wpada i jest to spoko opcja. Co tutaj mogę Wam powiedzieć na temat swojego akwarium? No mija tutaj już trzeci tydzień od przesadzenia, rwania, tutaj wszystko ładnie rośnie. Jak widzicie, no patrząc wstecz na poprzedni film, no to urosło to troszeczkę. Jedyną taką sprawą, która mnie gdzieś tam niepokoi, to jest to, że tylko i wyłącznie na Ludwidze White pokazują mi się brunatnice. Stożki rosną, idzie roślinka do góry, ale z kolei cały czas te starsze liście gdzieś są pokrywane i odpadają, nie? Zauważyłem ostatnio u siebie takie niedobory azotu, ponieważ Monte Carlo mi się zaczęło delikatnie rozpuszczać i zrobiłem testy. No i wyszło, że mam niedobory tutaj azotu, a to dlatego, że no podaję pół zalecanej dawki na razie nawozów Masterline, więc to tam wychodzi 4 ppm chyba, no niecałe 4,5 ppm azotu tygodniowo, więc po prostu zacząłem wspomagać się dodatkowo azotem Masterline i podaję pół ppm dziennie tutaj, no żeby mi to dało takie około 8 ppm na razie w ciągu tygodnia tego azotu.
Żeby zobaczyć, jak to będzie rosło i w momencie przejścia na po prostu pełną dawkę golda zobaczymy, czy będzie konieczność dodatkowo nawożenia jeszcze tego azotem, ale to jeszcze trochę czasu musi minąć. No i słuchajcie, mam 300 już subskrypcji, dziękuję Wam bardzo, dla mnie jest to sukces. Cieszę się, że oglądacie moje filmy, że śledzicie ten kanał. Jak tylko mogę, to coś tam ciekawego Wam pokażę, zrobię jakiś test, czasami niekoniecznie opłacalny i dobry, ale w każdym bądź razie jest to nadal test, uczymy się na błędach i te błędy popełniamy niestety, tak to życie wygląda. Słuchajcie, podsumowując, koszt tutaj tego dodatkowego oświetlenia to 80, w moim przypadku wyszło mi to 84 zł. Swój sterownik miałem, swój zasilacz miałem, tak? Jest to spoko opcja, naprawdę każdy trzy kanały, mamy trzy kanały RG, każdy można oddzielnie wysterować, barwę możemy uzyskać taką, jaką chcemy. Uważam, że jest to świetne rozwiązanie, jeśli chodzi tutaj o świt i zmierzch, oświetlenie nocne w akwarium, oczywiście tanim kosztem, tak? No i to tyle, słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za czas, zapraszam Was na kolejne filmy, kolejne tutaj moje jakieś poczynania z moim akwarium. Zobaczymy, jak to dalej będzie rosło, będziemy na pewno więcej kombinować. I to tyle, Niunia też Was pozdrawia i do zobaczenia.